Chcesz wiedzieć, co łączy facetów, którzy schudli ponad 10 kg? Powiem Ci coś, co większości złamie ego. Mariusz minus 10 kg, Lechu minus 10 kg i plus 1,5 cm w łapie. Piotrek minus 7,5 kg ze mną, potem 2,5 kg samodzielnie, czyli łącznie minus 10 kg i cukier zbity z 200 na 130. Inne życia, inne problemy, a jednak wszyscy osiągnęli to samo. I właśnie tu jedno coś, które ich łączy, i zaraz Ci o nim opowiem. Po pierwsze, dyscyplina większa niż wymówki. Nie gadali, tylko robili. Po drugie, dotrzymywali sobie słowa, nie trenerowi. A to jest różnica między mężczyzną a chłopcem. Po trzecie, liczyli kalorie i białko. Zero zgadywania i detoksów. Po czwarte, trening full body workout dwa razy w tygodniu do totalnej odciny. Nie ilość, tylko jakość. Po piąte, minimum 6 godzin snu, bo bez snu mięśnie się nie regenerują, a tłuszcz się nie spala. A teraz najważniejsze. Mieli standardy, a nie wymówki. Nie byli miękcy, bo dzisiaj większość facetów tłumaczy się wszystkim. Pracą, dziećmi, stresem. A ci, którzy chudną 10 kg, robią odwrotnie. I dlatego oni wygrywają, a reszta stoi w miejscu. To wszystko działa dla jednego typu faceta. Tego, który przestaje gadać, a zaczyna działać. A jeżeli chcesz wiedzieć, co dokładnie jedzą i jak myślą faceci, którzy gubią po 10 kg, to koniecznie zaobserwuj ten profil.